Witam Was serdecznie. Nazywam się Agnes Wilhelm i cieszę się ogromnie, że mamy możliwość się spotkać w formie tego filmu. I mam przyjemność przedstawić Wam, kim jestem i czym się zajmuję. Pochodzę z Zawadzkiego. Jest to małe miasto na Górnym Śląsku w województwie opolskim. Mam męża, Jeremy, który pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. I razem z dwoma kotami, Charlie i Wilma, mieszkamy w centrum Wiednia. To jest stolica Austrii. Kochamy podróżować po całym świecie i zaznaczamy sobie czerwonymi chorągiewkami, gdzie jest nasz następny cel. Zobaczcie tu, Nowa Zelandia. Wiecie, już zawsze kochałam podróżować. Gdy miałam 6 latek, moi rodzice postanowili przeprowadzić się do Niemiec. Moja siostra i ja musiałyśmy iść do nowej szkoły, nie mówiąc i nie rozumiejąc ani jednego słowa w języku niemieckim. Nie było to proste, możecie sobie wyobrazić. Jednak wiedziałam, że muszę się nauczyć szybko, żeby znaleźć nowych przyjaciół i żeby przejść do następnej klasy. Ale przed przeprowadzką do Niemiec nie chodziłam do polskiej szkoły. To moi rodzice mnie motywowali, bym się nauczyła pisać i czytać w języku polskim. Czytaliśmy na przykład razem baśnie polskie. To właściwie jedna z tych książek. A z moją babcią pisałyśmy sobie listy i ona, odpowiadając na mój list, poprawiała moje błędy. Wiem, że czasami brak chęci do nauki, ale dzięki temu zawdzięczam całą moją karierę w sieci TK Maxx, ponieważ zatrudniono mnie już teraz 12 lat temu, nie tylko ze względu na moją wiedzę, ale ze względu na język polski. Nie wiem, czy znacie TK Maxx. TK Maxx to europejska sieć dużych sklepów oferujący szeroki wybór ubrań damskich, męskich, dziecięcych, buty, akcesoria i dodatki dla domu. Wszystko znanych marek i projektantów z całego świata w bardzo atrakcyjnych cenach. Ja jestem Country Marketing Managerem i odpowiedzialna za cały marketing w Polsce i w Austrii.
Ale czym zajmuje się właściwie marketing? Może kojarzy Wam się z reklamą lub może z działaniami mającymi na celu sprzedaż konkretnych produktów. Moja rola jest znacznie szersza. Muszę wszystko wiedzieć, co dzieje się na rynku i co konsument rzeczywiście lubi. Analizować nasze działania, przygotować i realizować konkretne strategie. Może kiedyś widzieliście nawet naszą reklamę TK Maxx w telewizji lub słyszeliście w radiu. Hello everyone! Hi! Guten Tag! Dzień dobry! Goedemiddag! Mówię w 4 językach płynnie. W szkole uczyłam się również języka japońskiego, konnichiwa, oraz francuskiego, salut! I zawdzięczam temu mój dalszy rozwój. Inne języki rzeczywiście umożliwiły mi prowadzić ekspansję ze strony marketingu do Austrii i do Holandii, współpracując ściśle z zespołem w Londynie. Przez jeden cały rok i dłużej, pamiętam, mieszkając w Niemczech, co tydzień pracowałam z innego kraju. Wiecie co, kochani, najważniejsze jest praktyka języków. Miejcie odwagę mówić. I obojętnie to jest, czy na początku jest to tylko kilka słów i jeszcze nie jest to perfekcyjne. Ważne jest, że ćwiczycie mówić w innym języku. Polecam Wam również czytać na przykład komiksy w innym języku lub oglądać bajki w języku angielskim. I obiecuję Wam, że żarty w wersji oryginalnej angielskiej są nawet lepsze niż przetłumaczone. Czasami też uczyłam się piosenki w innych językach na pamięć, potem je sobie przetłumaczyłam i wydaje mi się, że jest to fajna metoda, by nauczyć się poprawną wymowę. Muszę przyznać, że jednak nie mogłabym odnosić w pracy sukcesy, gdybym nie miała takich dobrych relacji z moim europejskim zespołem. Po prostu bez nich nie byłabym w stanie wykonać mojej pracy. Nawet gdy mamy jakieś wyzwania, jakieś problemy, to przez te dobre relacje jeszcze nigdy nie czułam się sama. Tylko wspólnie podchodzimy do rozwiązania danej sytuacji jako jeden zespół. Pewnie i Wy znacie taką sytuację, że coś Wam się nie udaje, coś Wam sprawia trudności.
Proszę Was, nie bójcie się zapytać o pomoc innej osoby, Waszej koleżanki lub kolegi. Razem będzie Wam raźniej i lżej. Ja się bardzo dużo nauczyłam od innych osób, a wszystko przez zadawanie pytań. Nigdy nie traćcie zainteresowania i Waszej ciekawości. To jest kluczem do budowania relacji i przyjaźni. Gdy na przykład Twoja koleżanka, którą nie znasz za dobrze, gra super w piłkę nożną. Zapytaj, czy może Ci pokazać lub dać wskazówki i razem może uda Wam się zagrać w większej drużynie. Gdy nie zapytasz, może minąć Cię szansa nauczyć się coś nowego. Ale ja się nadal uczę i nigdy nie przestanę. Jest to ważne, kochani. Zdradzę Wam jednak tajemnicę. Mam ogromną tremę trzymać prezentację przed innymi. Serce mi bije, robi mi się gorąco, robi mi się zimno. Pewnie i Wy znacie taką sytuację. Może jest występ lub trzeba coś przedstawić przed klasą. Ja Was rozumiem. Strach ma wielkie oczy. Jest to całkowicie normalnie, gdy się stresujemy. To nam tylko pokazuje, że nam naprawdę zależy. Ale wiecie, co się nauczyłam? Że im częściej sobie przez prezentację przychodzę, tym lżej mi wychodzi. Więc trenujcie, bo trening czyni mistrza. Moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie trzy kluczowe rzeczy. Bądźcie otwarci w stosunku do innych krajów i otwarci, by nauczyć się coś nowego, na przykład inny język. Numer 2. Każdy z Was ma talent. Ja jestem przekonana. Musicie tylko trenować i się nie poddawać, by coś osiągnąć. Numer 3. Bądźcie zainteresowani innymi. Pytajcie o pomoc i o wsparcie. Jako zespół jesteście silniejsi. Suma wszystkich graczy ostatecznie odnosi sukces. Nie tylko ten, który strzeli gola, prawda? Obojętnie skąd pochodzicie i jakie macie umiejętności. Każdy z Was ma szansę w życiu, aby usiąść w fotelu prezesa. Dziękuję Wam, życzę Wam dużo powodzenia.